Też rozpoczynamy pierwszy blok dyskusji i chciałbym poprosić pierwszego panelistę, panią dr Renatę Calak, zastępcę dyrektora Departamentu Koordynacji Polityki Strukturalnej w Ministerstwie Rozwoju Regionalnego, która będzie mówić o rozwoju regionalnym w kontekście strategicznego zarządzania rozwojem. Tak? Jest pani, bardzo proszę.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Mam tylko 5 minut, więc postaram się w telegraficznym skrócie przedstawić te zagadnienia. Otóż tematem dzisiejszego bloku tematycznego jest partnerstwo i dialog. Ja mogę postawić tezę, że polityka spójności wymusiła na nas realizację zasady partnerstwa i dialogu. W komitetach monitorujących, w komitetach sterujących, zarówno przed okresem akcesji, jak i w okresie akcesji, pozyskując te środki, musieliśmy mieć zapewnienie partnerów społeczno-gospodarczych. Również cały proces konsultacji dokumentów, które były tworzone na potrzeby polityki spójności, wymuszał przeprowadzenie procesu konsultacji. Dodam jeszcze, że cały siedmioletni okres programowania polityki spójności również wymuszał na nas podejście strategiczne. I jesteśmy obecnie w takim okresie, że musimy wykorzystać ten pozytywny dorobek polityki spójności przez aktywne kreowanie własnej polityki rozwoju, gdyż jak było powiedziane we wcześniejszych panelach, no dochodzimy do tego scenariusza polityki rozwoju, w której nie będziemy dostawać już środków unijnych i musimy być silni i kreować własną politykę, politykę rozwoju i politykę rozwoju regionalnego. Otóż pierwsze działania w tym kierunku, które prowadzi Ministerstwo Rozwoju Regionalnego, były skupione na uporządkowaniu kwestii programowych. Pierwsze to wprowadzenie ustawy o zasadach prowadzenia polityki rozwoju w 2006 roku, później realizacja założeń uporządkowania systemu programowania polityki rozwoju przez zweryfikowanie obowiązujących w ówczesnym czasie 200 strategii rozwoju przez przejście do 42 i następnie teraz konstruowanie 9 zintegrowanych strategii. I ten cały proces jakby tworzenia tych strategii zmienił się w stosunku do wcześniejszych lat ze względu właśnie na wykorzystywanie dorobku polityki spójności. W ramach przygotowywania tych strategii tworzą się think tanki, korzystamy ze wsparcia ekspertów, praktyków, korzystamy ze środowisk naukowych, jak również z partnerów społeczno-gospodarczych, przygotowując te dokumenty programowe.
Przygotowując Krajową Strategię Rozwoju Regionalnego, która została przyjęta w ubiegłym roku, bazowaliśmy również na raporcie OECD dotyczącym przeglądu terytorialnego. I de facto rząd polski, przyjmując ten dokument, zmienił podejście do rozwoju regionalnego. Została wprowadzona zmiana i odejście od podejścia sektorowego i skupiliśmy się na wykorzystaniu potencjałów poszczególnych regionów, a jak niwelując wcześniejsze podejście, które było skupione na usuwaniu barier rozwojowych. Również przyjmując ten dokument, zdecydowaliśmy się na wprowadzenie zarządzania wielopoziomowego i odejście od określenia polityki regionalnej realizowanej i określanej na poziomie regionalnym i na poziomie centralnym. Przyjmując ten dokument, określiliśmy wspólne cele, które są zrealizowane przez wszystkich podmioty. Przez podmioty z poziomu centralnego, z poziomu regionalnego, również przez podmioty działające w sektorze społeczno-gospodarczym. Otóż jeszcze chciałam raz podkreślić, że w ramach Krajowej Strategii Rozwoju Regionalnego określony jest cel wspólny dla wszystkich i mamy nadzieję, że będzie realizowany również przez wszystkich partnerów. Kolejną nowością, którą jest w tym dokumencie, jest przedstawienie obok tradycyjnych celów, które skupiają się na konkurencyjności i na spójności, wprowadzenie trzeciego celu dotyczącego sprawności. Związane jest to z tym, że nawet w obecnym okresie programowania mamy dostępny szereg środków związanych z rozwojem kolei, związanych na przykład ze sprawami energetycznymi, ze społeczeństwem informacyjnym, aczkolwiek nie do końca umiemy wydać te środki w sposób efektywny bądź w ogóle. Ze względu na to, że w kolejnym okresie programowania tych środków będzie mniej i będą one obwarowane warunkami, więc musimy się skupić na poprawieniu warunków dla skutecznej i efektywnej realizacji działań rozwojowych. Otóż reasumując, bardzo istotnym celem jest określenie jednej wspólnej dla wszystkich wizji rozwojowej, która będzie wypracowana w procesie partnerskiej debaty, gdyż ze względu na to, jak będziemy mieli jedną wizję, która będzie przedstawiana zarówno przez przez administrację publiczną, przez partnerów niepublicznych na arenie europejskiej mamy również większy wpływ na realizację tej wizji, jaką zaprogramujemy i większy wpływ na kreowanie wizji europejskiej, ze względu na to, że będziemy mówić jednym głosem, zarówno administracja centralna, administracja regionalna i partnerzy społeczno-gospodarczy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie pani dyrektor. Pozwólcie Państwo, że teraz już będę sterował ruchem tutaj z tego miejsca i poproszę, bo tak jak mówiłem, czas na pytania czy do konkretnych referatów będzie po zakończeniu tej części z pierwszego bloku, więc po kolejnych jeszcze dwóch referatach. W tej chwili chciałem poprosić pana doktora Włodzimierza Puzynę z Fundacji Rozwoju Demokracji, rektora Wyższej Szkoły Administracji Publicznej w Szczecinie. Temat referatu: komunikacja, kapitał społeczny. Bardzo proszę, panie doktorze.
Dzień dobry Państwu. Jeszcze jeden czynnik identyfikujący chciałbym dodać. Grupa robocza, członek grupy roboczej Społeczeństwo Obywatelskie, dalszego ciągu nazwy już nie wymieniam, która jest inspiratorem właśnie tego spotkania i dyskusji na ten temat. Proszę Państwa, byliśmy świadkiem bardzo ciekawej debaty w poprzedniej sesji i ta debata była dla mnie potwierdzeniem pewnego stereotypu, który się utarł od czasów początku naszej transformacji w 1989 roku, mianowicie takiego stereotypu, że gdy mówi się rozwój, to skojarzenie jest jednoznaczne – gospodarka. I w zasadzie wszystkie debaty dotychczasowe dotyczące rozwoju obracają się w sferze problemów gospodarczych. W momencie, kiedy docieramy do pewnego progu, to się stało w czasie tej dyskusji, podsumował pan dyrektor Żuber, że no, zderzamy się w tych naszych rozważaniach rozwojowych z problemem niesprawności administracji, w polityce spójności na przykład, to tu dyskusja się urywa i dalej nikt nie wnika, skąd się ten problem bierze. Otóż nam się wydaje, myślę tu o tym efekcie dialogu obywatelskiego, który się toczy od pewnego czasu w gremium Grupy Roboczej Społeczeństwo Obywatelskie, że zaniedbywanie społecznych aspektów rozwoju i niewnikanie w społeczne aspekty rozwoju, zgodnie z tym, co zresztą prorokuje pan profesor Czapiński, może się skończyć, jest grzechem ciężkim i może się skończyć kryzysem ekonomicznym mniej więcej za 10 lat. Dlatego chcielibyśmy zwrócić uwagę Państwa na społeczne wyzwania polityki rozwojowej. Model rozwoju, który przedstawiło Ministerstwo <clears throat> Rozwoju Regionalnego w Krajowej Strategii Rozwoju Regionalnego, jest oparty na teorii polaryzacyjno-dyfuzyjnej.
To jest założenie, że żeby rozwój był możliwie szybki, to trzeba mieć lokomotywy tego rozwoju. Lokomotywy rozwoju to są duże metropolie, które są takimi reaktorami innowacji, myśli, edukacji, wszelkich rozwiązań intelektualnych i organizacyjnych, które są potrzebne, żeby można było z powodzeniem konkurować na rynkach światowych. Czyli silne metropolie, ale do tych metropolii, które są generatorami rozwoju, jest otoczenie, które przejmuje dorobek wytwarzany w metropoliach, przejmuje i przetwarza i to się odbywa w tym mechanizmie dyfuzji. Żeby możliwe było zrealizowanie takiego modelu, no to konieczne jest połączenie metropolii z otoczeniem, z ośrodkami satelitarnymi. Krótko mówiąc, zrealizowanie takiego modelu nie jest możliwe bez wykreowania całej sieci kooperacji pomiędzy ludźmi, zasobami, instytucjami. No i teraz, jeżeli zastanowić się, jak to zrobić, bo sytuacja wyjściowa jest w zasadzie taka, że każdy sobie rzepkę skrobi i to też wynikało, taki obraz wynikał z poprzedniej dyskusji. Jak to zrobić, żeby ten model zrealizować? Krótko mówiąc, jeszcze żeby się odwołać do jakiejś analogii bardziej obrazowej, to jest tak jak z internetem. Póki komputery pracowały niezależnie od siebie, no to każdy z nich miał swój potencjał, był znakomitą maszyną, ale dopiero połączenie ich w sieć pokazało siłę sprzężenia kooperacyjnego. Tu jest podobna sytuacja. Mamy instytucje, mamy ludzi, mamy przedsiębiorców, ale każdy z nich działa w zasadzie jako odrębna wyspa. Więc zadanie się sprowadza do połączenia tych wszystkich ludzi, instytucji i zasobów w taki ludzki internet i ta wartość dodana, którą można osiągnąć, to jest właśnie ten cel polityki rozwojowej, którą przewiduje Krajowa Strategia Rozwoju Regionalnego. I teraz w tym działaniu <clears throat> w kierunku zbudowania takiego modelu czy uruchomienia go, no to oczywiście są bariery. I to są bariery społeczne, żeby nie powiedzieć kulturowe. Po pierwsze, to jest bariera nieufności. Po drugie, to jest bariera niewiedzy. Po trzecie, to jest bariera dialogu. Po czwarte, to jest bariera wrażliwości na dobro wspólne jako wartości, którą wyznają wszyscy. No i to jest bariera ostatnia, która właściwie jest kompozycją różnych barier, to jest bariera współpracy. I teraz pytanie, co zrobić, żeby doprowadzić do uruchomienia tego procesu rozwojowego według modelu polaryzacyjno-dyfuzyjnego. Oczywistą rzeczą jest, i o tym mówi strategia, że reżyserem rozwoju, odpowiedzialnością za prowadzenie polityki rozwoju obarczone są instytucje państwa, zarówno rządowe, jak i samorządowe. I to one powinny sprowokować pierwszy impuls, który uruchomi proces rozwojowy według tego przed chwilą opisanego modelu. Czyli usprawnienie funkcjonowania państwa, do którego nieufność jest powszechna, jak wynika z badań, to jest pierwsze wyzwanie, które na tej drodze stoi. Tu także jest bariera niewiedzy, bo żeby zaczęły się instytucje państwa i jego reprezentanci, ich reprezentanci zachowywać zgodnie z założeniami tego modelu, no to po prostu trzeba do ich świadomości prowadzić pewną elementarną wiedzę, której jeszcze dzisiaj nie posiedli, bo być może nie wymusiły tego procedury związane z funduszami europejskimi, ale to we własnym interesie powinniśmy zrobić. Czyli mądrzy rządzący na wszystkich szczeblach. Druga sprawa to jest niewiedza nie tylko po stronie przedstawicieli władzy, ale i po stronie obywateli, czyli winni jesteśmy obywatelom także wprowadzenie do ich świadomości wiedzy, która umożliwi im branie udziału w całym procesie zarządzania państwa i w procesie także czerpania korzyści rozwojowych, które są konsekwencją ich zaangażowania. I jednym z ważnych elementów tego wyzwania jest zbudowanie wspólnej wiedzy, bo jeżeli ta wiedza jest rozproszona czy skumulowana tylko w nielicznych miejscach, no to mowy nie ma o uzyskaniu efektu spójności. Czyli to jest kolejne wyzwanie. Następne wyzwanie to jest stworzenie systemu wymiany tej wiedzy, czyli systemu, który pozwoli na korzystanie obywatelom z mądrości rządu i rządowi z mądrości obywateli. U nas cały czas funkcjonuje jeszcze stereotyp folwarczny, w którym dialogu nie ma, bo jest pan, który się nie myli i który nie znosi wszelkich uwag krytycznych dotyczących jego działalności i poddani, którzy po pierwsze nie mają odruchu brania udziału w czymkolwiek czy reagowania, bo są bierni, a po drugie, jeżeli już się odważą, no to bywają karceni i ten niestety obyczaj ciągle jeszcze w Polsce na różnych etapach, w różnych środowiskach funkcjonuje. Czyli stworzenie systemu dialogu obywatelskiego, który by prowadził do kumulowania wiedzy, wymiany wiedzy i doprowadzenia do wspólnej świadomości i wspólnej wiedzy. To jest kolejne wyzwanie, które przed nami stoi. No i kolejne wyzwanie to jest wyzwanie w sferze wartości, czyli ukształtowanie powszechnej wrażliwości na dobro wspólne, bo bez tego to wszelkie formy zorganizowanego działania, które się rodzą spontanicznie, niosą za sobą ryzyko konstruowania sieci współpracy, ale niekoniecznie w najbardziej celach z punktu widzenia dobra wspólnego pożytecznych. I wreszcie sprawne państwo, kompetentni przedstawiciele władzy, świadomi obywatele, wrażliwi na dobro wspólne, gotowi do dialogu, porozumienia, to jest podstawa do sprostania wyzwaniu współdziałania.
Dzięki współdziałaniu jedynie wysiłek obywateli, i to zorganizowanemu i skoordynowanemu, wysiłek obywateli przekształca się najskuteczniej nie tylko w dobra podnoszące komfort codziennego bytu, ale także w poczucie więzi, solidarności, odpowiedzialności i satysfakcji tworzących istotę poczucia tożsamości i narodowej dumy. I właśnie ten potencjał współdziałania, czy wykreowanie tego potencjału współdziałania, to jest to, co się nazywa kapitałem społecznym, bez którego jako czynnika rozwojowego trudno sobie wyobrazić rozwój. Pojawiła się właśnie jedna z tych strategii, o których mówiła przed chwilą pani dyrektor Calak, strategia rozwoju kapitału społecznego. I tu pozwolę sobie na zakończenie zacytować fragment tej strategii, czy tekstu tej strategii. Kapitał społeczny jest podstawą działania w niemalże wszystkich działach objętych strategicznym planowaniem, a budowa tego kapitału społecznego jest podstawowym warunkiem rozwoju kraju. I tego chciałbym Państwu wszystkim życzyć, żeby kapitał społeczny nie umykał z dyskusji o rozwoju, bo tam leży praprzyczyna często niepowodzeń tych, o których była mowa tutaj. A leczenie przyczynowe zawsze jest skuteczniejsze niż leczenie objawowe, które jest podstawową reakcją często polskich polityków. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Poproszę pana Zygmunta Mierzejewskiego z forum, z wiceprzewodniczącego Forum Związków Zawodowych i z prośbą, bo tutaj mieliśmy bardzo ciekawe wystąpienie, jednak o dyscyplinę czasową, o te 5 minut, o które apeluję, tak byśmy dali szansę na dialog z salą po zakończeniu tego bloku. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo serdecznie. Witam szanownych Państwa. Ponieważ doktor Puzyna połowę mojego wystąpienia już i tak przekazał w sposób tak bardzo wspaniały, pokazując zagrożenia w dialogu społecznym, dialogu obywatelskim, więc ja skupię się bardziej na zadawaniu pytań panelistom. Myślę, że jest wiele kwestii, które należałoby w którymś momencie poruszyć i doprecyzować. Od bardzo wielu lat jestem członkiem Trójstronnej Komisji do Spraw Społeczno-Gospodarczych. Rola partnerstwa, rola dialogu społecznego, rozwoju dialogu obywatelskiego jest tak oczywista, że nie będę przytaczał wypowiedzi Europejskiego Komitetu Ekonomiczno-Społecznego czy Wiedeńskiej Deklaracji na rzecz Partnerstwa, gdzie jest to wyraźnie podkreślone i zaznaczone. Jednak bardzo dziwi mnie jedna rzecz. Nasi politycy, nasze ekipy rządowe w 2000 roku to nie było osoby, która by nie namawiała nas do wejścia do Unii Europejskiej. Wszyscy to rozumiemy, wszyscy byliśmy za tym. Ale również myśleliśmy, że nasi politycy, nasze ekipy rządowe przejmą główne pozytywne elementy funkcjonowania Unii Europejskiej. Przecież Unia Europejska jest oparta na właściwym partnerstwie. Unia Europejska jest oparta we wszystkich założeniach na rozwoju dialogu społecznego, dialogu obywatelskiego. A jak u nas wygląda w tej chwili dialog społeczny w Komisji Trójstronnej, to myślę, że tutaj wiceprzewodniczący, nasz wspaniały kolega Jerzy Bartnik opowie, w jaki sposób są zawierane porozumienia, a później strona rządowa i tak robi, co chce. Czyli te wszystkie elementy negatywne, które pan doktor Puzyna przedstawił, to podkreślają, że do tej pory nikt właściwie nie odebrał pozytywnej roli rozwoju dialogu społecznego i wpływu na właściwie prowadzoną gospodarkę, na rozwój gospodarczo-społeczny w naszym kraju. Są prowadzone konsultacje, a i tak ekipy rządowe robią, co chcą. Były przytaczane komitety monitorujące. Jasne, że tam są partnerzy społeczni, partnerzy obywatelscy, z tym, że większość w komitetach monitorujących stanowi ekipa rządowa i samorządowa. Więc to, co mają, to rola partnerów społecznych, partnerów obywatelskich jest wyrażenie opinii, która i tak jest później przegłosowywana, więc ta rola kontrolna to jest taka de facto pozorowana. Tak samo jest w wielu kwestiach. Jeszcze na szczeblu rządowym od czasu do czasu potrafimy wynegocjować, wymusić pewnego rodzaju porozumienia. Ale jak wyglądało porozumienie partnerów społecznych na czas kryzysu, gdzie organizacje pracodawców, organizacje związkowe potrafiły się dogadać, a strona rządowa i tak zrobiła, co chciała, to wygląda, ile mamy jeszcze do zrobienia w dialogu społecznym, ile mamy jeszcze do zrobienia w dialogu obywatelskim. I tutaj opinie tego typu, które były przedstawiane na komitecie koordynacyjnym, że rola dialogu społecznego i obywatelskiego jest marginalna, jest nie do przyjęcia, jest nadrzędną i cały czas to podkreślamy, walcząc o dodatkowe zapisy, dodatkowe środki z Funduszu Europejskiego na rozwój dialogu społecznego, na rozwój dialogu obywatelskiego. A teraz spotkaliśmy się z przedstawicielami z Unii Europejskiej, gdzie pokazywaliśmy, jak wygląda dialog społeczny, dialog obywatelski. Oni nie potrafią zrozumieć, że my mamy problemy. U nich historycznie już dawno ten problem rozwiązali. Oni sobie nie potrafią zrozumieć, że u nas mamy z dialogiem społecznym, który jest oczywistym, z dialogiem obywatelskim, który należy rozwijać, są problemy. Oni nie potrafią zrozumieć, że partnerzy społeczni, jeżeli coś wynegocjują, strona rządowa ma inne zdanie. Do nich to nie dociera. Trzeba im tłumaczyć, że trzeba dużo jeszcze włożyć wysiłku, żebyśmy my dorównali poziomem do poziomu dialogu społecznego obywatelskiego w krajach zachodniej Unii Europejskiej. I pod rozwagę jest ten problem, żebyśmy wspólnie dążyli do tego, żeby strona rządowa, strona samorządowa nie traktowała nas marginalnie w przyszłości. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Dyskusja zaczyna się już bardziej problematyzować. Mamy wyzwania mocniej naszkicowane. Czy ktoś z Państwa z sali chciałby dołożyć swój komentarz, swoje aspekty? Mamy w tej chwili jeszcze kilka minut, zanim przejdziemy do kolejnego bloku. Bardzo proszę. Jak nie, to też w czasie kolejnych sesji komentarzowych będzie można się odnieść również do wcześniejszych spraw. Także nie, jeżeli ktoś teraz nie zdąży, to nie marnujemy tej szansy. Czy jeszcze nie rozgrzali się Państwo? Ja też słabo widzę, proszę w razie czego mocno machać, bo ja jestem oślepiony tu przez światła, więc gdyby ktoś z tyłu na przykład podniósł rękę, to mogę nie zauważyć. Aha, to na razie, to w takim razie myślę, zbierajmy tezy naszych panelistów i potem najwyżej będziemy mieli czas na dłuższą dyskusję.